No, ten wichajster, proszę Was, to jest mądrość i godność człowieka. To jest przyssawka do szyby. Taka prosta rzecz tutaj. Zakończona akurat w tym wypadku jest tym uchwytem metalowym, ale zobaczcie, tutaj jest to na śrubkę po prostu przymocowane i to jest element niezbędny, który powinien być w każdym autokarze, który jeździ turystycznie, ale też na przewozach właśnie za kolej, żeby po prostu móc te plakietki przymontowywać. Nie, a nie, że to jest jakieś upychanie, klejenie taśmą klejącą czy innymi cudami. Naprawdę tak, dopiero to jest tak proste i dopiero tak to może funkcjonować. Prosta rzecz. A ja myślę o czymś takim, że sobie do Matiza nie kupić, żeby na przykład zasłonić siebie wewnątrz, żeby tutaj na przykład tak zamontować w ten sposób jakiś karton czy inną kartkę, żeby nie było widać w środku, gdybym chciał to na przykład naprawdę spać. No, więc polecam, naprawdę. Prosta rzecz, a bardzo pomocna. O, tak to wygląda po zdemontowaniu tamtego uchwytu. I także to możesz sobie po prostu przykleić do szyby. Na to zakładasz sobie kartkę w ten sposób, na przykład, o, i to już sobie nakręcasz nakrętkę i sprawa jest rozwiązana. Po prostu serdecznie polecam. O, w ten sposób, dokładnie. Tylko że ja to za nisko teraz dałem i kartka mi odstaje. No. O, i tak też to funkcjonuje. Fantastyczna, prosta rzecz, a w wielu autobusach widziałem, że tego brakuje. Pozdrawiam.